Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część sto czterdziesta druga. Przezorny ponoć zabezpieczony. Gdy kapitan Ubardos zajmował się szkoleniem nowych arcymagów do pracy w obserwatorium, Kuwarczycy musieli rozejść się po miastach Mgławicy, a nawet Ikrachan, aby rozpocząć poszukiwania następcy kosiarza, który odpowiadał za wprowadzenie przez portal do niebytu buntowników, zatrucie wody grzybem i prawdopodobnie za atak instynktu. Na planecie do akcji dołączyła natura poprawiająca skuteczność Kuwerczyków poprzez umysłowe połączenie z korzeniami, ułatwiające poszukiwania osobom, które były tu po raz pierwszy. Smoki potwierdziły słowa żołnierzy i zwiadowców o zerowej aktywności magicznej, nawet w starych grotach i podziemiach pradawnych. Poszukiwania tam dobiegły końca, ale wszyscy pozostaną tu do czasu, aż nie zakończy się szkolenie magów. Tymczasem w Mgławicy oddziały przyglądały się najmniejszemu pyłkowi kurzu, który mógł być portalem do niebytu. Przeszukali dosłownie każde miejsce. Szukali w domach i sklepach, w lasach i na pustkowiach, w broni i pancerzach, w okrętach i skuterach i motocyklach alchemicznych. I kilkumiesięczne poszukiwania nie przyniosły wielu odkryć, z wyjątkiem znalezienia kilku siedlisk grzyba z epidemii, resztek po obecności buntowników, czy jeszcze leżących szkieletów do nich należących. Jednak mimo takich śladów żaden nie potrafił zaprowadzić Kuwerczyków do źródła problemu, który robił się niepokojący. Demony z jednej strony czuły się bezpiecznie w obecności najlepszych wojowników Kuweru, a z drugiej strony opanowywał ich strach i uczucie, jakby ktoś cały czas ich obserwował, co nie zdarzało się nawet podczas całodobowej obserwacji świata przez arcymagów z Cruzantis lub satelit i statków kosmicznych jaszczurów, niewidzianych w okolicy przez przynajmniej kilkaset lat. Na dodatek niebo zaczęło ciemnieć, jakby miała nastać wieczna noc. Czyli jakimś cudem kosiarz, y, następca kosiarza, tak? Mimo że jest istotą prymitywną w porównaniu do y, demonów, już nie wspominając y, jaszczurów, y, ale w taki sposób jest w stanie jakoś konszachtować i pracować, że nawet Kuwerczycy nie są w stanie go wytropić. Czy to świadczy o tym, że y, jakość szkoleń Kuwerczyków spadła, czy po prostu umiejętności Kantoanoksów wzrosły? Do następnego odcinka.